Cześć, tu Radek z Motocontrolera. Zapraszam Was do obejrzenia nowego odcinka z serii Okiem Eksperta. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o BMW X5 z 2012 roku, 3-litrowym silnikiem diesla. Samochód sprowadzony ze Szwajcarii, zarejestrowany w Polsce. Z przebiegiem podanym w ogłoszeniu 118 tysięcy kilometrów, 3-litrowy diesel, moc 306 koni mechanicznych, 225 kW. Dodatkowo stały napęd 4x4, automatyczna skrzynia biegów, bardzo bogate wyposażenie. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, ponieważ sprzedający wypisał wszystko, co mógł. Natomiast tak, uwzględnił, że jest to bogate wyposażenie z dodatkowymi pakietami. Zawarł również informację, że jest to pojazd bezwypadkowy. Sprawdzimy. Przed wyjazdem na oględziny zajrzałem do historii szkód i co się okazało? Okazało się, że na tym samochodzie było 6 szkód. 6 szkód, wszystkie zarejestrowane i likwidowane w Szwajcarii. Wszystkie w kwotach mieszczących się od 1000 do 3000 franków. Pierwsza szkoda miała miejsce w 2014 roku. Przypominam, że pojazd jest z 2012 roku. Także pierwsza szkoda w 2014, dwie kolejne w 2016 roku, 17, 18, 19. Na tym historia szkodowości się kończy. Pierwsza szkoda miała miejsce przy 35 tysiącach kilometrów, ostatnia w 2019 roku przy około 85 tysiącach kilometrów. Tak jak mówiłem, te kwoty nie przekraczały 3000 franków. Naprawiany był przód, lewy przód, prawy przód, tył, lewy tył, prawy tył, lewy bok i prawy bok. Ostatnia szkoda z 2019 roku nie miała wpisanych informacji odnośnie wykonywanych napraw. Także tutaj nie będziemy wiedzieli, jaka była ostatnia szkoda. Natomiast jedyny plus, jaki z tego wynika, to to, że przy każdej tej szkodzie był spisywany przebieg. Także tutaj mamy udokumentowany przebieg przy szkodach. Natomiast 6 szkód, dużo, niedużo, to musicie ocenić sami. Praktycznie cały samochód był dookoła naprawiany.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
W ogłoszeniu Była informacja, iż pojazd sprzedaje osoba prywatna, natomiast po dojechaniu na wskazane miejsce oględzin okazało się, że sprzedający prowadzi swój warsztat samochodowy. I tutaj dosięgły mnie lekkie wątpliwości, czy ten samochód no, będzie warty uwagi po prostu, tak? Czy tutaj nie było jeszcze coś więcej robione, oprócz tego, że te szkody były na nim zgłoszone i były naprawiane w Szwajcarii. Na wstępie zapytałem sprzedającego, czy może potwierdzić historię tych szkód. Powiedział, że tak, że te elementy, które są wskazane w raporcie szkodowości, one były naprawiane. Oraz dodatkowo ujął informację, iż pojazd był sprowadzony do Polski rozbity i tak naprawdę sprowadzony rozbity do naprawy i na handel. Samochód jest zarejestrowany w Polsce, także został naprawiony, prawdopodobnie na miejscu przez właściciela sprzedającego. No natomiast co on tam robił i czy to udokumentował, tutaj nie ma żadnej historii tych napraw. Zacząłem od oględzin karoserii z zewnątrz i wykonania pomiarów grubości powłoki lakierowej czujnikiem. No, czujnik wskazał, że większość elementów była ponownie polakierowana. Tak naprawdę w zasadzie to tylko dach nie był ponownie polakierowany. Nie mogę stwierdzić, że było widać gołym okiem, iż samochód został ponownie polakierowany. Natomiast po przeprowadzeniu oględzin zewnętrznych karoserii i widząc miejsca drobnych rys albo odprysków przy rantach drzwi, no było widać, że tam jest kolejna warstwa lakieru. Także tak, cały pojazd był ponownie lakierowany, pomiary grubości powłoki lakierowej to potwierdziły, sprzedający to potwierdził. Dodatkowo podczas tych oględzin no, wyszły drobne mankamenty, drobne rysy eksploatacyjne na drzwiach, obicia na rantach drzwi i w zasadzie tyle. No, jakichś większych śladów nietechnologicznych napraw albo korozji na karoserii nie było widać. Można przypuszczać, że samochód został dobrze naprawiony, zgodnie z technologią. No natomiast był naprawiany cały dookoła i polakierowany ponownie.
Po oględzinach z zewnątrz sprawdziłem komorę silnika i komorę bagażnika. Komora silnika widać było, że była myta. Nie była myta bezpośrednio przed oględzinami, była myta już jakiś czas wcześniej. Natomiast widoczne było to, że ona była myta i przygotowano samochód do sprzedaży. Nie zaobserwowałem wycieków z silnika, nie było widać również zapoceń. Ogólnie oprócz tego, że komora silnika była umyta, to wszystko wyglądało ok, nie było śladów nietechnologicznych napraw, nie było widać nietechnologicznych ingerencji w pas przedni, reflektory też były oryginalne, no nie było widać jakichś tam samoróbek, niedociągnięć, tak, elementów, które były połamane. No tutaj wszystko było ponaprawiane zgodnie ze sztuką, było ok. Potem obejrzeliśmy sobie komorę bagażnika i tutaj też wszystko było ok. W samochodzie nie było koła zapasowego, był zestaw naprawczy. Natomiast jedno, co się rzuciło w oczy od razu, to to, że tylna osłona wewnętrzna pokrywy bagażnika delikatnie odstaje. Tutaj jednak było widać, że ktoś to próbował podkleić. To nie licowało, tam była dosyć widoczna szpara pomiędzy tymi dwoma elementami. No i już tego przegapić się nie dało. Potem przeszedłem do kontroli wnętrza. Wnętrze ok, tapicerka była skórzana. Tapicerka zadbana, widoczne były na niej ślady drobnych zarysowań. Widać, że była używana, natomiast odnosząc to do wieku pojazdu, to ta tapicerka była w porządku. Nie było tam dużych pęknięć, nie było w ogóle pęknięć. Były zwykłe eksploatacyjne, powiedzmy, zarysowania, tudzież odciśnięcia, które no, przy tym wieku pojazdu i w ciągłej eksploatacji mogą się pojawić. Jednym słowem, ta skórzana tapicerka nie była bardzo zniszczona, natomiast w środku był piach. Nie wiem, na ile to miało związek z miejscem wykonywania oględzin, gdzie samochód stał na podłożu piaszczystym i ile razy był przestawiany, tyle ktoś naniósł ten piach do środka, czy po prostu nie chciało się właścicielowi odkurzyć tego samochodu przed oględzinami. Nie jest to duży mankament. Wystarczy poodkurzać, tak naprawdę cały środek był czysty. Elementy plastikowe w normie, Nie było tam widać żadnych odstających elementów, nie było widać zabrudzeń, przypaleń, śladów po wystrzałach poduszek powietrznych. Nie było też czuć żadnych brzydkich zapachów, nie było widać pleśni, nie było widać śladów zwierząt w środku. Także wnętrze zadbane, oceniam na plus. Jedyne co, to przydałoby się delikatnie odkurzyć. Po kontroli wnętrza zacząłem sprawdzać szyby. Szyby były wstawione wszystkie oryginalne, natomiast na szybach nie było kodów daty produkcji. Czyli tutaj też możemy zakładać, że te szyby były oryginalne, takie od nowości. Jeżeli były wstawione, to zostały wstawione szyby oryginalne. No i tutaj też opony w porządku od zewnątrz, bieżnik około 6 mm, trochę mniej niż nowe opony. Napisy boczne były czytelne, tylko jedyny mankament, znowu na oponach nie było widocznych dat produkcji. I tutaj przyjmując, że bieżnik jest ok, to tak naprawdę nie wiemy, kiedy te opony były produkowane i czy one już z racji wieku nie nadają się do wymiany. Po oponach wrzuciliśmy samochód na podnośnik i przystąpiliśmy do kontroli podwozia. Kontrola podwozia też w sumie wyszła w porządku. Dalej, nie było widać wycieków z silnika, nie było widać wycieków ze skrzyni biegów. Tutaj obudowa tych elementów była sucha, nie było nigdzie śladów zapoceń, tudzież widocznych dużych śladów wycieków. Elementy metalowe zawieszenia nosiły lekkie ślady korozji, natomiast wynikały one z eksploatacji. Nie była to bardzo duża korozja, te elementy nie były przeżarte. <clears throat> One po prostu wynikały ze zwykłej eksploatacji. Układ wydechowy również był w porządku, z minimalnym nalotem korozji. Nie było luzów na wahaczach ani na łożyskach. Osłony półosi ok, nie było widocznych śladów wycieków z nich. Natomiast co się dało zauważyć, to to, że opony, klocki hamulcowe oraz tarcze są no już powiedzmy dosyć zużyte od strony wewnętrznej. I tutaj prawdopodobnie w najbliższym czasie przydałoby się wszystkie te elementy wymienić, czyli do wymiany mielibyśmy i opony, i klocki hamulcowe, i tarcze hamulcowe.
Tak jak już wcześniej mówiłem, elementy konstrukcyjne ok, amortyzatory też bez wycieków ok, elementy zawieszenia w porządku. Zostało tak naprawdę nam sprawdzić ten samochód podczas jazdy testowej, a na sam koniec odczytać błędy. I tak też zrobiłem. Po zjechaniu z podnośnika wybraliśmy się na jazdę testową. Sprzedający pozwolił mi prowadzić samochód. Jazda odbyła się w warunkach drogowych. Tak jak wcześniej mówiłem, samochód z napędem 4x4 w automatycznej skrzyni biegów. Sprawdziliśmy wszystkie systemy, wszystkie biegi ze skrzyni. I co mogę powiedzieć? Systemy działają w porządku. Silnik odpala za pierwszym razem bezproblemowo. Błędy na desce rozdzielczej się nie pojawiają. Nawigacja, komputer pokładowy, <clears throat> klimatyzacja. Wszystkie te systemy wewnętrzne działają w porządku. Tam nie było żadnych zakłóceń. Samochód prowadzi się przyjemnie, nie ściąga na boki, hamuje równo, również bez ściągania i bez wibracji. Nie czuć wibracji podczas jazdy na kierownicy. Również przyspiesza równo. Podczas przyspieszania również nie ściąga. Ogólnie jazda testowa wypadła w porządku. W środku jest porządnie wyciszony. To, co było słychać, nie wynikało ze zużycia elementów zawieszenia, bardziej wynikało to z konstrukcji pojazdu. No nie było tam słychać żadnych niepokojących dźwięków. Tapicerka również nie skrzypiała, nie było trzeszczenia, także tutaj jazdę testową można zaliczyć na plus. Wróciliśmy tak naprawdę pod miejsce, w którym wykonywane były na początku oględziny i przystąpiłem do podłączenia testera diagnostycznego oraz odczytania błędów. Tester diagnostyczny potwierdził numer VIN. Niestety nie udało się odczytać przebiegu testerem, natomiast tester odczytał błąd i błąd ten dotyczył sterownika poduszek powietrznych. Nie było innych błędów, nie było błędów związanych z napięciem, co czasami się zdarza w pojazdach BMW. Nie było błędów na silniku, natomiast błąd dotyczył sterownika poduszki powietrznej.
I to jest kolejny mankament tego samochodu. Biorąc pod uwagę to, że on miał na sobie 6 szkód w Szwajcarii, dodatkowo został sprowadzony rozbity do naprawy do Polski, to tutaj no, można przypuszczać, że jednak te poduszki powietrzne, <coughs> a przynajmniej jedna z nich była aktywowana. I tak naprawdę dokładniejsze informacje należałoby potwierdzić w ASO, oprogramowaniem dedykowanym do marki BMW. No natomiast jest to kolejna informacja, która już daje do myślenia, czy w ogóle brać pod uwagę kupno tego egzemplarza.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Więc przechodząc do podsumowania. Ogólnie pojazd zadbany, zadbany z zewnątrz, zadbany oprócz widocznych no, naniesień piasku w środku, zadbany w środku. Tego nie można odmówić sprzedającemu. Z przebiegiem realnym, ten przebieg był odnotowywany przy każdej szkodzie pomiędzy rokiem 2019, kiedy wynosił 85 tysięcy, a rokiem 2023, kiedy wykonywaliśmy oględziny, było na liczniku 118 tysięcy kilometrów. No jest to przebieg jak najbardziej realny, tak? Oczywiście do potwierdzenia w ASO, no natomiast tutaj jakby historia szkód no daje już nam jakieś potwierdzenie, jak ten przebieg w ciągu tych lat eksploatacji się rozwijał. To tyle. Jednostka przyjemna, 3-litrowy diesel z dosyć dużą mocą. Podwozie ok, technicznie sprawny. Widoczne drobne rysy na zewnątrz oraz obicia rantów drzwi, ale wynikające bardziej z eksploatacji tego pojazdu niż z kolejnych jakichś większych stłuczek. Do przeżycia te uszkodzenia. Tutaj no, większe uszkodzenie to ta osłona pokrywy tylnej, która ewidentnie odstaje. I w zasadzie to w podsumowaniu tyle. Czy ten samochód jest warty 89 900 zł? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Jest to cena mieszcząca się w średniej, ale z górnego pułapu tej średniej. Także biorąc pod uwagę no, historię szkód, jest to wysoka cena jak za ten samochód.
I tyle. Na tym moje oględziny się skończyły. Tutaj po powrocie do domu sprawdziłem jeszcze w historię w Cepiku i okazało się, że ten pojazd był oznaczony jako pojazd po szkodzie całkowitej albo po zalaniu powodziowym. Czyli do tych 6 szkód musimy dodać informację o tym, że ten pojazd mógł być już po szkodzie całkowitej albo całkowicie zalany. Sprzedający w dniu oględzin nie posiadał dokumentacji serwisowej tego pojazdu. Powiedział, że może ją dosłać, jednak nie udostępnił jej w dniu pojazdu. No dokładnie nie można było potwierdzić, co w tym samochodzie było naprawiane, co nie było naprawione. Przebiegu też tak naprawdę nie udało się potwierdzić do końca. Czy ja bym polecił ten samochód? Biorąc pod uwagę wszystkie te informacje, ilość szkód na tym pojeździe, informację przekazaną przez sprzedającego, że był sprowadzony rozbity do naprawy, na handel tak naprawdę, i informację z Cepiku, że ten pojazd jest po szkodzie całkowitej lub po powodzi, ciężko polecić taki pojazd. Dokładając do tego ten błąd na poduszce powietrznej, ten egzemplarz może generować więcej problemów w przyszłości. No nie ma pewnej historii serwisowej. Miał wykonywanych bardzo dużo napraw na sobie. Dodatkowo był cały polakierowany. Biorąc do tego cenę, nie. Nie poleciłbym tego pojazdu, poleciłbym klientowi szukać innego egzemplarza. I tak też zrobiłem, takie jest moje zdanie. Napiszcie w komentarzach, jak wy myślicie, co uważacie, co byście zrobili, czy w ogóle byście kupili ten samochód. Jeżeli podobał wam się dzisiejszy odcinek, to dawajcie łapki w górę, subskrybujcie i zapraszam was do kolejnych odcinków serii Okiem Eksperta. Na razie, cześć!